I dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Diament, to The Walking Zombie dwa. I lecimy na błękitny gang, yo! W ostatnim odcinku walczyliśmy sobie z bossem. O, nie ma C J-a, jest tylko Big M. Udało ci się, zrobione to było piekło, ale co? Dzięki za pozbycie się C J-a. A, okej, to ja miałem się go pozbyć, no dobra. To kolejna misja. Okej. I poziom. Zajebiście. Kolejny atut. Tylko ja już nie wiem, co mam dawać. Leczenie poprzez ból, demon prędkości, szaleniec. Szaleniec co daje? Prawdopodobnie całkowite obrażenia mnie nie interesują. Eee, pirotechnik, odporność na pułapki, pewna ręka. Hmm. No kurczę, nie wiem. <laughs> Za dużo tego. O, może po prostu to. To będzie spoko. I podnieśmy sobie troszkę mowę, ale nie za dużo. I uzdrawianie teraz lecimy. Wszystko będę robił na setkę. Ja wiem, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale może mi się uda. Sam exp, nie podoba mi się to. Lubiłem misję dla C J-a, bo dużo płacił. A ja powinienem sobie niedługo zakupić mały zapas amunicji ulepszonej. <laughs> Zajebista fura. Przygotuj się do walki. Dobrze, więc będziemy walczyć. Akurat plus obrażenia. No, to jestem gotowy do walki. Ja mam furgonetki bronić, a tu się tak nie da.
Bo to są te szybkie zombie. To jest ciężkie. Ja za to dostaję tylko dziesięć tysięcy expa? Kurwa, wyekwipuję sobie granaty chociaż. Wyposaż. Wyposaż. No jak ja... Przeładowanie ile u mnie trwa, no patrzcie. Przecież tak się nie da grać. Kurwa, jak ich się robi coraz więcej. Okej, ten się skupił na mnie, więc dobrze. Jednak się nie skupił na mnie, jednak idzie do busa. Szybko, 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 szybko. Okej. Dobra. Zbierz mózg zombie C T. Kurwa, to ja mam teraz mózgów jakichś szukać? To jest chyba jakiś mózg, nie? No, ale nie jeździ mi po mózgu. Tu nie ma mózgu. Dobrze. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie te mózgi są teraz? Jak ja się z nimi biłem i to dość porządnie. A, tu są dwa mózgi, okej. Jeszcze jednego mózgu potrzebuję. Tutaj jest. Wykonane? Okej, no dobrze. Mi się to podoba. E, teraz na, znowu na pustynię w sumie. Znowu za expa. Nie lubię misji ze samego expa. Idzie się ktoś przywitać? O, oczywiście, że idą. To dobrze.
O, i tutaj też może trafię. Ulepszyłem sobie obrażenia teraz w karze. Ale wyekwipujmy sobie z plecaka e, na przykład bandaże, których mam bardzo dużo. Jeszcze pułapka, pięknie. Ja słyszałem pieski, więc pewnie już do mnie biegną. O, oczywiście. Okej, ładne obrażenia to już zaczyna zadawać. Może bym jeszcze sobie e, krytyka podniósł. Ale najpierw dokończę podnosić obrażenia. Na pewno szybkość strzału sobie podniosę. I to nawet zaraz. Pytanie, czy, czy podniesienie szybkości strzału mi coś da. Na pewno zabierze mi sporo kasy. Okej, zobaczmy. No dobra, jest szybciej. Przyda się na pewno. Dobra, jest bardzo szybciej. Dzień dobry.
O chuj. Dobra, ta szybkość strzału jest idealna. Teraz szybkość przeładowania trzeba zwiększyć. Co, znalazłem w końcu tego Vincenta? Chyba nie tak miały wyglądać poszukiwania. Oj, no coś mi tak się wydaje, że ja jeszcze mam kurwa mało żyćka. E, muszę się szybko doładować czymś. Wezmę sobie to, bo się przyda. To, to. Yy, no dobra, jeszcze raz to. Stanie w miejscu mi chyba nie pomoże. Chociaż coś tam pomaga. Kurwa. Szybko, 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 szybko. Tak się będziemy bawić. Przynajmniej te plujące zniszczyć. No, i jak to idzie? I wyszło. Dobrze. Wracamy sobie do centrum i podbieramy misję. W ogóle tak zobaczę, ile mi tych misji w City of the Sun? dwadzieścia dziewięć na pięćdziesiąt dwa dopiero. Ja pierdziu.
Okej. Jeszcze coś będę musiał tu wykonać. I teraz tutaj, tylko może przerzucę sobie parę rzeczy do kufra, dokładnie. Nie potrzebuję też... Użyłem właśnie dużego karnistra, jestem kurwa debilem. No dobra. O, Vincent sam się znalazł, super. Zajebiście wręcz. Czyli robiłem tamtą misję na marne. Ile mam teraz misji? Mam kolejne dwie misje po prostu. W Open World coś się u mnie dzieje chyba. W Springfield mam po prostu pewnie domek. No dobra, skończymy chyba na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam jutro. Trzymajcie się. Do następnego i...